Nie, to nie?
Cześć, witajcie, tutaj my, Maniacy Footballu. Dzisiaj zrobimy zapowiedź i losowanie grup naszego karcianego Champions. To będzie polegało coś takiego, że będziemy grali mecze, aż ktoś wyjdzie z grupy, półfinały, ćwierćfinały i finał. Tutaj mamy właśnie wszystkie karteczki z nazwami klubów i będziemy je losować.
Karteczki.
Będzie bodajże 6 albo 5 grup. Za chwilę zobaczymy. Okej, to ja mieszam wszystkie kluby i losujemy.
Pierwszy ja.
Nie, poczekaj. Będziemy losować tak. Pierwszą grupę ty, drugą grupę ja, a ostatnią grupę razem, czy po kolei?
Po kolei.
Okej, to losuj pierwszy. Grupa A.
Będzie kto? Ajax Amsterdam.
I tutaj, tutaj jest kamerka. Widać? Jest, widać, dobra, chyba widać.
Ja.
Dobra, Ajax odkładamy i piszemy. Poczekaj, teraz ja. I ja mam Real Madryt.
Oj, to chyba realnie przejdzie, mi się zdaje.
<laughs> No nie wiem.
A ci?
Czekaj, ty już możesz losować.
Oto kto tutaj będzie?
Ej, Ajax Amsterdam. Ajax jest akurat pierwszy na tym, na wszystkich kartach.
I kto tu będzie? Kto? Atletico de Madrid.
Ja! Real Madryt.
Ja, to jest chyba grupa marzeń. To znaczy grupa ta, śmierci.
No, coś takiego. Atletico. Atletico. Okej, teraz ja.
O co to będzie?
Co będzie? O, okej. Zawsze w grupie ktoś musi być taki, że powiedzmy, słabszy. To w tej grupie będzie to Olympiakos.
No nie było widać, ale...
No trudno.
Teraz będzie grupa B, a ja wylosowałem w grupie B.
Poczekaj. Dwie drużyny z Madrytu w tej grupie. I tak.
Cichutko.
Olympiakos. Okej, grupa A mamy Ajax Amsterdam, Real Madryt, Atletico Madryt oraz Olympiakos.
A w grupie B jako pierwszy będzie Paris Saint-Germain.
Pięknie.
Igor, drzewo trzeba nawozić. Wy na trening dzisiaj jedziecie?
No. W grupie B drugą drużyną będzie... O, jest! Mój ulubiony klub.
A ja, Igor, zaraz wyjeżdżam.
Okej, Borussia Dortmund. Za chwilę przyjdziemy.
Ale ty na którą? Bo ja muszę zaraz wyjeżdżać.
30. Już jesteśmy przebrani.
Która?
16.
16:30?
Tak, tak. Okej, teraz Kaspar losuje.
O, to też jest grupa chyba śmierci.
No, grupa ta będzie na pewno dobra, jak każda.
FC Basel. Nie widać, no wiem.
P, S, G, B, V, B,
No nie widać, ale to zaufajcie mi, że to Basel.
B, A, S, L.
Grupa B, ostatnią drużyną będzie Arsenal.
Bo to jest grupa śmierci.
No, bardzo dobre grupy. Ciekawe, my jesteśmy ciekawi, gdzie wyląduje Barcelona. Dajesz, Kaspar. Grupa C.
C. Pierwsza i Barcelona. Nie, to nie Barcelona. Chelsea. O, to też możliwe, że będzie grupa.
Bardzo dobra. Jeśli tu nam się trafi Barcelona,
Chelsea. Wpisałeś? Nie, wpis Chelsea już.
już za chwilę.
Bo zapomniesz.
A ja trafiam Juventus.
Juventus. To też jest grupa marzeń. Ciągle grupy marzeń. Jestem zły. A ja trafiam RC Anderlecht.
No dobra, już.
Nie, bo nie było widać. O.
No dobra, i tak nie będzie widać.
No i co mi to? Lama.
Tu i teraz co trafiłeś?
Anderlecht.
Anderlecht. Okej.
Teraz ty.
Teraz ja ponownie trafiam Bayern Leverkusen. I to jest nasza ostatnia w tej grupie.
Jeszcze będą dwie grupy. Nie, chyba nie parzyście jest.
Będzie na pewno parzyście. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa.
Nie.
Jest parzyście.
Ja?
Się wydaje, bo tutaj są takie dwie zgniecione. Okej. Teraz grupa D. No, Kaspar, dajesz.
O, Barcelona! Ale traf.
Jest 20 po, bo się spóźnicie.
Dobra. A ja mam...
Słyszysz?
O, Malmo.
Igor, się spóźnicie.
Jak mówiłem, będzie słaba grupa. Dobra, ale my już kończymy.
Się spóźnicie.
Śpieszymy. Tak na to.
Spóźnisz się.
Teraz to będzie oto kto będzie Szachtar Donieck.
No jo. Ja się zawsze spóźnię.
Szakotor, Szakotor, Szakotor.
Okej. Śpieszymy się na trening, więc szybko musimy to zrobić. Ja mam Galatasaray.
SK. Dobrze.
I ostatnia grupa.
U. Nie, to nie jest ostatnia. Jest, ile jest.
Okej, losujemy. Teraz ja czy ty? Ty, to szybko, szybko.
Szybko, szybko.
Szybko!
Nie, teraz ty chyba.
Nie ty, bo to jest nowa grupa.
Szachtar. Jo. Teraz kto jest? To jest Benfica Lizbona.
D. E.
Benfica.
Benfica.
Z tym.
Fika. I teraz ja wylosowałem Bayern Monachium. Włóż ją tam.
Gdzie? A co ja wylosuję? Ciekawe, ciekawe, ciekawe co wylosuję.
Mamy 6 minut czasu.
Manchester City. Już myślałam, że to jest United i Igor źle wpisał.
<laughs>
I La Fifiego. Dla Fifiego to by było szczęście.
No, bardzo. Okej. I ostatnie w tej grupie. No, widzisz, jest parzyście. Jeszcze 4 zostały.
O jo.
Liverpool FC.
Teraz ktoś taki dobry został.
Coś na pewno mi się wydaje. Czekaj, Doniecki było. Dobra, losuj szybko.
Kto to będzie? Kto to będzie? To będzie CSKA Moskwa.
Czeska Moskwa. Okej, odkładaj.
Teraz
CSKA Mos. Teraz ja wylosowałem AS Monaco.
Dobra, to Ja będę składał dalej. Co ja wylosuję? Nie to krótkie, to jest dłuższe. Ty będziesz miał krótkie, wiesz?
Z Monaco.
Schalke 04.
Okej.
I ostatnie.
I ostatnie na dzisiaj losuję ja.
Coś takiego małego.
AS Roma. Okej. To nasze grupy.
Powiemy za chwileczkę.
I mówię tak. Grupa A, Ajax Amsterdam, Real Madryt, Atletico Madryt, Olympiakos. Grupa B, Paris Saint-Germain, BVB, Bazyl, Arsenal. Grupa C, Chelsea, Juventus, Anderlecht, Bayer Leverkusen. Grupa D, Barcelona, Malmo, Shakhtar, Galatasaray. Grupa E, Benfica, Bayern Monachium, Manchester City i Liverpool. I grupa F, Czeska Moskwa, AS Monaco, AS Roma i
Nie chcę przedrzeźniać grupy F, ale mi się zdaje, że ona była najsłabsza.
Czeska Moskwa, Monaco, AS Roma i Schalke, jo?
No chyba najsłabsza, nie?
No, tutaj mamy Czeska Moskwa, no. Okej. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, pa. No. Dajcie łapki w górę, zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco.
<laughs>
Na następne odcinki zapraszamy na nasz kanał. Dzięki i pa.